Witamy Państwa bardzo serdecznie. Adam Szabelak.
I Oskar Klich.
Nie milkną echa Pandora Gate, największej afery polskiego internetu ostatnich dekad, nagłaśnianej w naszym mieście między innymi przez działaczy Młodzieży Wszechpolskiej, którzy rozwieszają, rozwieszają na mostach, na kładkach banery tej afery dotyczące. Ale o co tak naprawdę chodzi? Oskar, czy możesz nam to wyjaśnić?
Pandora Gate to internetowe śledztwo dotyczące pedofilii w internecie. Cała sprawa została rozpoczęta przez Sylwestra Wardęgę, internetowego twórcę kojarzonego głównie z kanałem S A Wardęga. To właśnie Sylwester zamieścił na swoim YouTube'owym profilu film pod tytułem Mroczna tajemnica Stuu i youtuberów Pandora Gate. W swoim filmie autor tam szczegółowo przedstawił niepokojące relacje znanych twórców internetowych z niepełnoletnimi dziewczynami. Twórcy ci do niedawna byli naprawdę idolami wielu tysięcy młodzieży, no dlatego film o Pandora Gate powinien być obowiązkową pozycją dla każdego rodzica.
Co się wydarzyło? Co ci twórcy zrobili takiego szokującego Stuu? Tak jak powiedziałeś, idol do, do niedawna tysięcy albo wręcz milionów takiego zasięgi na, na YouTubie to były, to nie były tysiące, to były miliony e, polskich, polskich nastolatków. I co się stało?
No właśnie Stuu, czyli trzydziestojednoletni mężczyzna, który od lat tworzył treści kierowane do młodszej widowni, po jakimś czasie postanowił zniknąć z internetu. Ludzie zastanawiają się dlaczego, co było tego powodem, a jak udało się ustalić Sylwestrowi Wardędze, chodziło o pedofilię. Film Wardęgi wypełniony jest po brzegi screenshotami z rozmów, w których możemy zobaczyć seksualne inicjacje Stu- Stuarta Klaus Burtona. Wśród nich są wiadomości kierowane między innymi do trzynastoletniej wówczas dziewczynki. Stuu wielokrotnie inicjował spotkania z młodymi dziewczynami, a gdy któraś się nie zgadzała, stosował techniki manipulacyjne oraz szantaże. Nasuwa się pytanie więc, czy inni twórcy, w tym na przykład Marcin Dubiel, wiedzieli o zachowaniach Stuu względem dzieci. Odpowiedź brzmi tak. No i tutaj jest teraz postać Marcina Dubiela, to taki znany polski influencer, który swoją karierę rozpoczął w młodym wieku. Powoli zdobywał coraz większe rzesze fanów, zwiększając przy tym swoją popularność. W dwa tysiące dziewiętnastym roku został członkiem Teamu X, a od dwa tysiące dwudziestego roku um, uczestniczył w walkach M M A w Federacji Fame. Zwróćmy uwagę na słowo uczestniczył, no bo było tak do momentu, gdy wypłynęły powiązania Dubiela ze Stewartem. W materiale Wardęgi część filmu została przeznaczona właśnie dla Marcina Dubiela. Autor filmu do, dotyczącego Pandora Gate, łącząc przysłowiowe kropki, Odkrył przerażającą prawdę o młodym influencerze. W okresie, w którym Sylwester Wardęga zbierał dowody dotyczące całej sprawy, zadawał mnóstwo pytań powiązanych ze śledztwem innym twórcom, między innymi właśnie Marcinowi Dubielowi. No i przyjaciel Stuu, który próbował niejednokrotnie chronić swojego przyjaciela i jego straszną tajemnicę, no w końcu wpadł. W materiale pojawiły się naprawdę mocne fragmenty z gali, na której Dubiel mówił o pomówieniach w stronę Stuu. Dlaczego? Bo Marcin był jego pomocnikiem, no i o wszystkim wiedział, co można zobaczyć dzięki załączonym fragmentom rozmów z młodą dziewczyną, w których Dubiel mówił: zabawimy się ostro, tylko ja i moja czternastka. Co najgorsze, główni oskarżeni najczęściej nie widzieli w swoich zachowaniach nic złego. Na przykład Dubiel w swoim oświadczeniu tłumaczył, że jego dobre imię zostało naruszone, a wszystkie oskarżenia są wyjęte z kontekstu. Stuart natomiast uważał, że wszystko jest kwestią prawa, które jest ustalane przez ludzi. I główny antybohater podał za przykład Meksyk, ponieważ w tym kraju uprawiać seks z wiadomości youtubera można już w wieku dwunastu lat. Tak, tak wynika właśnie z jego, z jego, z jego toku myślenia, no ale no, nie można, nie można. Prawo w Meksyku nie, zaz- nie zezwala spać z dwunastolatką. Dziewczyna musi mieć skończone szesnaście lat, co oznacza, że jest to no, wyższy wiek przyzwolenia niż obowiązuje w Polsce. Kolejna część filmu o Pandora Gate też dotyczy domówki u Stewarta, na której no, mogło dojść do przerażających wydarzeń. Sytuacja miała miejsce w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Stuart Kluz Burton zaprosił piętnastoletnią dziewczynę i jej czternastoletnią koleżankę na popularne wśród młodych osób schodki w Warszawie. Dodatkowo byli tam także popularni na tamten czas influencerzy, kamerzysta oraz Kruszwil. Po zakrapianej wizycie na schodkach impreza przeniosła się do właśnie domu Stewarta. Upajanie nieletnich alkoholem trwało tam w najlepsze. Nastolatki otrzymywały od internetowych twórców kolejne porcje trunków. Skąd to wiemy? Wszystko wynika z relacji obecnych tam dziewczyn, które opowiedziały swoją historię Wardędze. Jedna z nich straciła przytomność i obudziła się nad ranem w łóżku ze Stewartem. Stuu oraz Dubiel to nie są jedyni influencerzy zamieszani w sprawę. Powiązania z Pandora Gate odkryto między innymi u Michała Boxdela Barona czy Agaty Fagaty Fong. Wyżej wymienieni twórcy też wiedzieli i nie powiedzieli o całej sytuacji, która, o której właśnie teraz mówi cały internet.
I tutaj to, to nie są też jedyni twórcy, bo wcześniej wypłynęła sprawa na przykład Gargamela za sprawą jego dziewczyny, szesnastoletniej dziewczyny, on miał dwadzieścia pięć lat, która opowiadała o tym, jak pijany Gargamel szarpał ją za włosy, wyzywał, traktował w sposób mówiąc delikatnie, nieodpowiedni. I chyba można powiedzieć, że jest to pewna prawidłowość w tym środowisku youtubersko-influencerskim, które po prostu czuło się bezkarne. Ta, ta przysłowiowa sodówka uderzy, uderzyła im do głowy, a żeby uświadomić sobie skalę problemu z tym, z tym związanego, to warto przytoczyć bardzo głośne swego czasu badanie, z którego wynika, że większość dzieci w Europie i Stanach Zjednoczonych chce być youtuberami. Zadeklarowało jako, jako swój ideał pracy zawodowej w przyszłości pracę youtubera, influencera. Jednocześnie o to samo zapytano dzieci w Chinach i dzieci w Chinach chciały być na przykład astronautami. To jest, to jest zupełne zaburzenie wartości, bo zobaczmy, jak, jak działają te media społecznościowe, jak działa YouTube, jak działa Instagram. Tam się pokazuje to, co jest fajne, to, co jest dobre. Kupię sobie nowy samochód, wrzucam fajne zdjęcie samochodu, pojadę, pojadę na wakacje na Malediwy, wrzucam zdjęcie z Malediwów, ale nie, nie pokazuję, że na ten samochód musiałem się zadłużyć, a żeby pojechać na te wakacje, to, to youtuber czy instagramer nie, nie uczestniczył na przykład w, w przyjęciu urodzinowym swojej babci. No taki, taki przykład, tak? Ale nie pokazujemy tego, co jest złe, nie pokazujemy tego, że, że mamy problemy w związkach, problemy w rodzinach, problemy w szkole. Pokazujemy to, co jest fajne. Ile, to, to bardzo często dotyczy młodych dziewczyn, szczególnie, szczególnie za sprawą Instagrama. Młode dziewczyny widzą te supermodelki, które pokazują się tutaj, piękne, piękne dziewczyny, prawda, na, na Instagramie, ale i widzą tylko to, to, co, to, co jest na, na obrazku, tak, że jest ładna dziewczyna, ładnie umalowana, ładnie ubrana i też takie chcą być, ale nie widzą tła tego wszystkiego. Nie widzą, że te dziewczyny często są niekochane, niedowartościowane, nie widzą, że mają problemy z, z anoreksją, z czymkolwiek innym. Więc media społecznościowe to jest taki świat, świat pozerstwa, takiego pozowania. Nie wiem, Oskar, co, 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 co ty tutaj uważasz na ten temat?
Zgadzam się z swoim zdaniem, no bo też uważam, że świat Instagrama, modelek, influencerów, no zakrzywia całą rzeczywistość. No to nie jest tak, jak oni pokazują. W sensie wszyscy są uśmiechnięci na tych zdjęciach, wszyscy są uśmiechnięci na, na filmikach, na nagraniach, a no nikt nie pokazuje tego, co się dzieje poza kamerami, gdzie, gdzie jest mnóstwo, mnóstwo cierpienia, mnóstwo smutku, depresja przez sławę. To wydaje się może i proste zadanie, robienie zdjęć i tak dalej, ale no uważam, że jest duży ciężar na psychice wielu twórców i później do właśnie dochodzi do takich różnych sytuacji jak, jak z Gargamelem, którzy wyładowują swoje, swoje problemy na, na osobach bliskich.
Tak, więc to nie są, nie są prawdziwe autorytety. To są celebryci, ale ktoś użył takie sformułowania patocelebryci.
To, to nie są wzory do naśladowania po prostu. Tworzą fajne treści i jest zachwianiem pewnej hierarchii wartości w naszym społeczeństwie to, że ci ludzie są postrzegani jako ludzie warci naśladowania, a nie są. A nie są, a, ale to, to też jest szerszy problem w ogóle z autorytetami w naszym społeczeństwie. Kto jest dzisiaj autorytetem? No nie ma autorytetów i autorytet, autorytetami zostają youtuberzy. Więc to jest, to jest kiepskie. Tutaj powiedziałeś o tych, o tych depresjach. Są też badania, jest bardzo ciekawa książka iGen, gdzie autorka analizuje dane akurat ze Stanów Zjednoczonych, ale to też ma przełożenie na, na Polskę, na, na całą Europę, gdzie tytułowy iGen to jest generacja internetu, pokolenie internetu. Dlatego, dlaczego internetu? No bo według, według autorki to właśnie internet determinuje, najbardziej determinuje życie młodych ludzi dzisiaj, pokolenia piętnasto-, czternasto-, trzynastolatków, a w szczególności, w szczególności media społecznościowe. Tutaj jeżeli spojrzymy sobie na wykresy liczby depresji wśród młodzieży, wśród nastolatków, to zobaczymy, że po dwa tysiące dziesiątym roku, czyli kiedy media społecznościowe na masową skalę zaistniały w, w naszym społeczeństwie, w naszych społeczeństwach, no to liczba, liczby stwierdzonych depresji, liczby prób samobójczych i tak dalej i tym podobne poszybowały, poszybowały w górę. I to nie był po prostu zauważalny wzrost, to był skokowy wzrost. To były wzrosty o kilkadziesiąt, kilkaset procent, co jeszcze, jeszcze tutaj później zostało pogłębione przez, przez pandemię, kiedy tym bardziej młodzi ludzie zamknęli się w świecie cyfrowym, izolując się od rzeczywistości otaczającej. Mniej popularny jest sport, jakieś organizacje społeczne, a bardziej popularny jest Facebook, Instagram, który, który daje namiastkę relacji z drugim człowiekiem, ale to są relacje bardzo, bardzo powierzchowne, tak? No, napisać do kogoś na Messengerze, dać emotkę, no to jest dużo prostsze niż z kimś porozmawiać i poprawnie przekazywać mu komunikaty, emocje, ale już nie, nie mówiąc o budowaniu długotrwałych relacji. I stąd, stąd, stąd wynika kolejny problem. Trudność budowania relacji, no to jest trudność budowania, budowania rodziny, tak? Co daje w efekcie po prostu nieszczęśliwe życie. I to jest takie zaklęte koło, tak? Są, ludzie są pogrążeni w, przez, przez ten świat cyfrowy, przez zagarnięcie ich życia przez świat cyfrowy w depresji, przez co nie mogą stworzyć, znaczy nie mogą, jest trudniej im stworzyć normalne relacje, przez co jeszcze bardziej się w tej depresji zagłębiają.
Zagłębiają.
I to będzie tyle z naszej strony na ten temat afery patocelebrytów, na temat Pandora Gate. Tutaj, jeżeli będą nas słuchali młodzi ludzie znający tych twórców, to, to zaapelujemy o poszukiwanie autorytetów, które faktycznie zasługują na bycie autorytetami, a jeżeli będą słuchali nas rodzice, no to zaapelujemy o to, aby
Kontrolowali treści oglądane przez ich młody, młodych potomków.
tak, bo nieraz, nieraz to, co się w internecie zobaczy, to się nie odzobaczy i to może spaczyć, spaczyć po prostu całe życie.
Dokładnie.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.